Wiele jest miast na świecie, wiele jest pięknych miast, lecz takiego nie znajdziecie na ziemi i wśród gwiazd. Tu nawet ranne słońce srebrzy się szarą mgłą. Tu byłem, jestem, będę, więc z nami śpiewaj, bo Mińsk Mazowiecki to miasto moje i twoje. Wszyscy to wiedzą, na inne nie zmienią go. Mińsk Mazowiecki to miasto wspaniałe jest. Kocham to miasto, wolę go niż inne stąd. Na mazowieckiej ziemi, wśród lasów, łąk i pól, miasto nam ciągle rośnie, niedługo sięgnie chmur. Przyjaznym
Już dawno stary pałac Dernałowiczów nie oglądał tylu gości, chleba, muzyki, śpiewu, tańca i radości. Przez dziesięć niedzielnych godzin aż wirowało w zmysłach od kolorów, brzmień, smaków i śmiechu. A wszystko to, co się działo i czuło, to nasz hołd złożony ludziom ziemi i jej cudownym owocom, z których wciąż najważniejszy jest chleb.
Mińsk Mazowiecki to miasto wspaniałe jest. Kocham to miasto, wolę go niż inne stąd.
Wolę go niż inne sto.
Dwie solistki, dwadzieścia trzy zespoły ludowe z połowy Polski, tyleż stołów chlebowych, cztery piekarnie, trzy azyle gastronomiczne, artyści ludowi, dzieci z Kałuszyna w strojach szlacheckich, rewia folkloru Mińskiej Dąbrówki, folk miejski kapeli Małego Stasia, kabaretowi Wrzosowianie, cudowny koncert Czeremszyny, a na koniec biesiada ze skandalem. To najgorętsze momenty festiwalowego programu.
Jekem jechał jo przez zieś, tyś na ganku stojała.
Ale przecież trudno przecenić pracę obojga jury oceniających zespoły w konkursie od ziarenka do bochenka i walory chlebowych stołów. Trudno też nie dostrzec kunsztu samych zespołów, które przyjechały do Mińska ze specjalnym chlebowym repertuarem i owocami ziemi. Przyjechały nad Srebrną nie po nagrody, ale z potrzeby serca.
Siedziała, bom się na cię gniewała. Za ten zionek z mirtu zielonego, com ci go wczoraj dała. Za ten zionek z mirtu zielonego.
Rozpoczęliśmy po szlachecku, polonezem Pawany z Kałuszyna i występem też kałuszyńskiej Kaszaniecki, która obdarowała gospodarza festiwalu bochnem chleba. Jury muzyczne rozpoczyna swoją pięciogodzinną pracę, przerwaną koncertem Dąbrówki i kapeli Małego Stasia. Trzy panie, Jolanta Kowalczyk jako przewodnicząca, Bogusława Bednarska, Bożena Abratowska i Stanisław Woźnica, narzekają tylko na żar słońca, bo poziom konkursu jest wyśmienity. Jest tak wyśmienity, że z powodzeniem mógłby to być koncert laureatów. Rośnie kolejka po losy. Każdy chce wybrać swoją piekarnię, a przyszli kelnerzy z Królówki mają pełne ręce tac i kubków z napojami.
Obrzucę jo twój zionek do kolusieńka, talarkami obrzucę.
Nie chcę ja twych talarków, ani żadnych pieniędzy. Tyle ciebie, mój najmilszy Janku, za chłopa jak najprędzej. Tyle ciebie, mój najmilszy Janku, Za chłopajek nam prędzej.
Amfiteatr z trudem mieści widzów, a przecież drugie tyle kupuje dzieła ludowych artystów lub podziwia przyrodę spod parasoli tawerny Roma, baru Eden i kasyna z Barczącej. A w samo południe Elżbieta Kalińska z właścicielami piekarni rozpoczyna peregrynację chlebowych stołów. Wszystkie smaczne i piękne, więc wybór najlepszego potrwa aż dwie godziny.
Drewce koniem drewce, do stajenki nie chce.
Żeby do dziewczyny poleciałby jeszcze.
Żeby do dziewczyny poleciałby jeszcze.
Żeby do dziewczyny z modnymi oczami.
Poleciałby jeszcze borami lasami. Poleciałby jeszcze borami lasami.
Po żniwach ziarenka wędrują do młyna.